Czwarty mecz z Jastrzębiem w tym sezonie, no i niestety przyszła pierwsza porażka. Co dziś nie zagrało?
Ja myślę, że za dużo indywidualnych błędów. Graliśmy dosyć tak ospale w obronie. Myślę, że brakowało w pierwszych tercjach tego, co chłopaki pokazali później w trzeciej tercji i no ogólnie słaba gra, no, dużo indywidualnych błędów, mniej więcej moich też i tak to wyglądało dzisiaj.
Był to jeden z agresywniejszych meczy z Jastrzębiem. Dlaczego tak było?
Nie mam pojęcia, może to jest sędzia tam niepotrzebnie dopuścił do pewnych sytuacji, ale no, był to mecz, no, chłopaki się zbliżyli na jakiś tam określony wynik, było już dwoma bramkami, także no, emocje tam były jakieś tam i adrenalina może podskoczyła, no i później to tak wyglądało. No.
Możesz podać jakieś pozytywne aspekty tego meczu?
No ja myślę, że początek trzeciej tercji był bardzo fajny i chłopaki naprawdę pokazali tam charakter i <clears throat> myślę, że to było całkiem niezłe, bo była szansa jeszcze ten mecz jakoś tam dociągnąć.